W tym zadaniu musimy wykazać, że dla każdej liczby naturalnej n większej bądź równej 1 następujące wyrażenie, czyli de facto suma kwadratów trzech kolejnych liczb naturalnych przy dzieleniu przez 3 daje resztę 2. Chyba najprostszy sposób, żeby to pokazać, to podnieść do kwadratu te nawiasy i wszystko wysumować. I zobaczymy, jakie wyrażenie otrzymamy, a następnie spróbujemy wyciągnąć trójkę przed nawias i zobaczymy, czy wyjdzie nam 3 razy coś w nawiasie całkowitego plus reszty 2. Sprawdźmy. Czyli przypisuję tę sumę, od razu podnosząc wzorem skróconego mnożenia do kwadratu. To wyrażenie do kwadratu to będzie n kwadrat plus 2n podwojony iloczyn plus 1 do kwadratu, czyli 1, plus tutaj tak samo n do kwadratu plus podwojony iloczyn 2 razy n razy 2 to będzie 4n plus jeszcze kwadrat tej liczby, czyli plus 4. Teraz sumujemy jednomiany podobne, n kwadrat plus n kwadrat plus n kwadrat to jest 3n kwadrat, plus dalej wyrażenia z n-ami 2n i 4n to będzie łącznie 6n i jeszcze liczby plus 1 plus 4 to jest plus 5. No i to wyrażenie wygląda całkiem nieźle. Jeżeli teraz piątkę zapiszemy jako 3 plus 2, no to z 3n kwadrat plus 6n plus 3 będzie można wyciągnąć trójkę przed nawias, w środku zostanie coś całkowitego i jeszcze nasza reszta 2. No to zapiszmy, że to wyrażenie można zapisać właśnie w takiej postaci 3n kwadrat plus 6n plus i teraz piątka jako 3 plus 2. No i teraz grupujemy te wyrazy. Z nich wyciągamy trójkę przed nawias. W nawiasie otrzymamy z 3n kwadrat po prostu n kwadrat, z 6n zostanie 2n, a z plus 3 zostanie plus 1. No i jeszcze mamy plus 2. Ponieważ ta liczba należy do liczb całkowitych, jest całkowita, to mamy 3 razy coś całkowitego plus 2, to jest nasza reszta, czyli dokładnie to, co musieliśmy pokazać.